Sława, bracia i siostry, witam Was w kolejnym odcinku z cyklu Początki Lechickie. Dzisiaj porozmawiamy o Wenedach, Wendach. A więc kontynuując nasze tropy i odnosząc się do ostatnich filmików z cyklu Początki Lechickie, dotarliśmy do okresu tysiąc osiemset, tysiąc siedemset, tysiąc siedemsetny rok przed naszą erą na terenach Europy Wschodniej, a więc i Polski. Jest to czas, kiedy na nowo jednocześnie odradzają się właśnie takie cywilizacje, jak już wspomniałem w poprzednim odcinku, grecka po najeździe Achajów i przybyciu tak zwanych koczowników na koniach oraz w wyniku koegzystencji przez dwieście lat z tajemniczymi Hyksosami cywilizacja Egiptu. Tak, Hyksosi, ci, którzy właśnie podbili na, na te dwieście lat do tysiąc pięćset bodajże dwudziestego roku Górny Egipt. Ze stolicą Awaris, tak, zbudowali sobie królestwo. Zaś w tym czasie na północ właśnie od Grecji, my się teraz skupimy teraz już na północ, zaczynając od Morza właśnie Kaspijskiego i Morza Czarnego, tak, yy, aż po rzekę Ren na zachodzie Europy istnieje silny sojusz yy, pod postacią imperiów Scytów. Tak, obok są Celci jeszcze wtedy, yy, z, ze Scytami królewskimi, tak, można powiedzieć w sercu, na naszych ziemiach, które około tysiąc siedemsetnego roku przed naszą erą istnieje już pod nazwą Wendów, Wenetów i innych plemion, tak, sojuszniczych. Między innymi byli to sami Weneci, tak, Wędzi, Nurowie, tak, Neurowie też inaczej zwani, Lęgowie, Istowie, Estowie, czyli Bałci indoeuropejscy oraz na południu i wschodzie aż Budynowie, druidzi. Ja mówię już o siedemnastym wieku przed naszą erą jeszcze. Tak więc na naszych ziemiach europejskich istniała także cywilizacja, to znaczy oparta na silnym sojuszu, tak, władającym jednym językiem, tak, czyli kultura silna i zorganizowana w potężne i ogromne państwo, określane przez cywilizację Grecji, Egiptu, Persji, potem Rzymu, Bizancjum i tak dalej, jako Scytami, Szczytami, Wandalami, Wendami, Slavic peoples, Slavic Celts, Wenetami, później Wenedami, Suewami, Sklawenami i później Sarmatami, et cetera, et cetera. Jednym z takich plemion tak zwanych królewskich i tajemniczych opisywanych przez historyków z szesnastego wieku A byli właśnie Wenedowie, tak, w innych językach Veneter Vendes Vandalorum. Tutaj przytoczę ciekawostkę. Czy właśnie, czy widzieliście, że do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku monarchowie duńscy, tak, na znak, kiedy to podbili na jakiś czas, zajmowali te północne ziemie Rugi, gdzie żyły plemiona słowiańskie, Rugi, na Rugi, Longobardii i dookoła, tak, do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku nosili tytuł De Wenders Konge, czyli króla Wenedów. Znikąd się to nie bierze. Byli dumni. Ale wcześniej jeszcze, co jest ciekawsze, do szesnastego wieku monarchowie ci duńscy nosili tytuł Rex Clavorum, czyli król Słowian. Mówiłem wam, Sklawanami byliśmy zwani. Znikąd się nie biorą te nazwy. O, dobrze, fakty są w historii. A więc takie fakty potwierdzają, że te wiele nazw potwierdza istnienie tego plemienia, czyli Wenedów, tak jak wspomniałem. Nawet Mieszko pierwszy w sagach skandynawskich zwany był na, jeszcze Dux Vandalorum Misico Nomine, czyli książę Wandali Mieszko, jako Słowian zamieszkujących nasze ziemię. Na to mówię no kolejnym fakcie potwierdzonym. Również na potwierdzenie tegoż i wielu kronik i podań, czy to europejskich, czy arabskich, można wyczytać, iż wiele grodów i miast yy, na terenach właśnie od Renu, czyli od zachodu Europy, aż na wschód i południe Europy po Azję Mniejszą nazwane było mianami od Wenedów, a nawet te, które leżały na terenach innych plemion słowiańskich, co wysuwa oczywisty wniosek, że te plemiona żyły w ścisłym sojuszu jako duże imperium. Na czele właśnie z tak zwanymi tymi Scytami królewskimi, czyli Wenedami. O czym na przykład y, wspomniał także w swojej książce Janusz Bies, w pierwszej y, Słowiańscy Królowie Lechii także, gdzie na mapie pokazał i wy, wymienił kilkadziesiąt nawet y, nazw miejscowości i grodów, które istniały i nadal istnieją jako miasta, mając w herbach nawet polskie, y, można powiedzieć, barwy. Grody, miasta, które nadal właśnie istnieją. Dobrze, wracając. Ech. Zatem nazwa Wenedów jest tak stara, że sięga ona tych czasów wspólnoty bałtosłowiańskiej, mówiących tym samym językiem aż po Grecję. Tak, że te plemiona wszystkie żyły właśnie w ścisłym sojuszu jako duże właśnie imperium. Tak zwana ta biała plama po stronie tutaj na północy, po, na północy wszystkich tych cywilizacji, które zaczynały swoje podboje. Zatem Aż po morze właśnie, po, aż po Grecję i po Morze Czarne Kaspijskie. Co w późniejszych wiekach właśnie potwierdzają kronikarze, na przykład Adam z Bremy, Wilhelm z Rubruck, czy ostatnio właśnie coraz częściej niebrane w ogóle pod uwagę przez historyków arabskie kroniki, w których jest jasne, są mapy rysowane i zwyczaje i nie tylko opisywane właśnie, że istniała taka kultura. A więc studiując, studiując historię, wniosek jest jasny. Wówczas, od siedemnastego wieku przed naszą erą, do czasu tak zwanych królów chrześcijańskich, Słowian, Wenedami, Wandalami, Wendami, Windenami nawet, tak? Nazwane były ogólnie plemiona słowiańskie całej Europy. Od zachodu po wschód, aż po Bałkany. Zatem Słowianie tamtejsi yy, zawsze mieli przypisaną tę nazwę Wenedów. Dla Niemców nadal jesteśmy Wendami. Wandali, wa, Wandalami, Winidów, Winidami, którzy porozumiewali się wspólnym językiem. Na przykład według kronik węgierskich był to język lingua vandalicus czy lingua vandalica slavica, a więc językiem wandalijskim, czyli słowiańskim. Tak jak już nasz słynny Tadeusz Mroziński, badacz głagolicy, wspomina o tym, mówiąc właśnie, że do szesnastego wieku żeśmy mówili jednym ogólnym językiem. Pisaliśmy głagolicą. <clears throat> Nawet w Rzymie mówiono tym językiem, kiedy go podbiliśmy cztery razy. A więc wracamy więc do genezy owych wandali. Pod tymi określeniami skrywali się, patrząc na ziemię dzisiejszej Polski, Ukrainy, Białorusi i Litwy, tak, Wenedzi, Nurowie, Lęgowie w sojuszu z Bałtami i Stami. Estami inaczej. I na południowym wschodzie Budynami, a potem oczywiście te nazwy plemion zmieniały się sukcesywnie w zależności od rozwoju wydarzeń. Zatem do osiemnastego roku przed naszą erą istnieje Imperium Scytów ze Scytami Królewskimi pod panowaniem już wtedy, tak, jak powiedziałem, około siedemnastego wieku, panowaniem Lacha, Lecha, Sarmaty, wojownika indoeuropejskiego pochodzącego z Iranu. Tak określano w starożytności ziemię na południu Morza Czarnego Kaspijskiego. Stąd mój ten wywód w pierwszym filmie o Elamie, identyczne y, zachowania i zawieranie sojuszów, które gwarantowały nam niezawisłość, suwerenność i siłę.
Wybranego króla, który na wiecu, który zapoczątkował dynastię Lachów, Lechów i Comes Militii szlachty dzieci króla, tak zwany. To imperium w nazewnictwie użytym w kronikach przekształca się z Wenedów, Wandalów, et cetera i tak dalej. Czyli Scytia później, tak, przemienia nam się w tą nazwę, kiedy my dochodzimy do tego okresu, kiedy się rodzi tu Nowa Grecja Mykeńska, Egipt, Wenedzi, Wandali. To imperium się przekształca w Wened, Wenedów, Wandalów, et cetera. Mówiącej ogólnym językiem wandalijskim. Patrz, staropolskim, pisanym w Głagolicy. Zatem, kim były zatem poszczególne plemiona? Plemieniem Wenetów, Wand- Wandali, określane były plemiona Scytów królewskich, które opisałem przed chwilą, oraz Nurowie, Lęgowie, aż do imperium także należeli Istowie, Estrowie, czyli Bałci, aż do tysiąc, do tysiącznego roku naszej ery, czyli do czasów Mieszka i Chrobrego, oraz Budynowie, druidzi. A więc kim byli ci Neurowie? Nurowie, Neurowie, zatem to było jedno ze starych właśnie słowiańskich opisywanych plemion, zamieszkujące ziemię dzisiejszego Podlasia i Polesia, czyli dzisiejszej północnej Ukrainy i południowej Białorusi. O nich wspomina chociażby właśnie Herodot w piątym wieku przed naszą erą. Zatem zwani w późniejszych wiekach byli oni Antami, Sporami i Wenedami na zachodzie. Mówiono i nadal w legendach na Litwie mówi się, tak, właśnie historycy zwrócili uwagę właśnie o Nurach, o tych Neurach, jako dwudysznikach, czyli plemieniu o dwóch duszach. Tak, stąd się wzięły legendy, którzy zamieniali się w wilka czy wilkołaka, a potem i strzygi czy wampiry. I po, by powracać do swojej ludzkiej postaci. Tak, tak, stąd się właśnie wzięły legendy yy, właśnie o wilkołakach, wampirach. Stąd na Litwie lachy to lykanie. Czyż wam to nie przypomina filmu Underworld? Wilkoła, wilkołaki nazwane są lykanami. Znikąd się to nie bierze. Kolejni Słowianie to byli na przykład Istowie, Esto, Estiowie, inaczej ludy indoeuropejskie, tak zwani Bałci, którzy zamieszkiwali południowo-wschodnie wybrzeże morza zwanego najpierw Wandalijskim, Suewskim, Sarmackim, a potem Bałtyckim. Na wschód od ujścia rzeki Wendy, Wandali, Wistuli, Wisły. Zatem, według badań archeologicznych i historycznych, tereny Bałtów, Istów yy, sięgały wcześniej aż nawet po górny Dniepr i Okę. To zobaczcie jaki kawał, czyli oni ze wschodu tutaj sobie weszli.
I zajmowali się czym? To plemię zajmowało się, bez, dlatego jest też opisane, wydobyciem bursztynu. Później macie słynny szlak bursztynowy, czyli skąd bursztyn brali wszyscy władcy południowych cywilizacji? Od nas, z Morza Wandalijskiego, Morza Suewskiego, Sarmackiego i tak dalej, i tak dalej. Kolejnym olbrzymim plemieniem byli wymienieni tutaj Budynowie, którzy byli druidami, którzy żyli na południu Europy, granicą z greckimi Gelonami, aż po wschód do wybrzeży Morza Czarnego i Kaspijskiego, po Persję. Stąd zaczął się pochód Persów. To właśnie to plemię pod wodzą właśnie Scytów królewskich, czyli Wenetów, wraz z Gelonami greckimi wciąga w wojnę partyzancką nadciągające wojska perskie króla Dariusza w pięćset trzynastym roku przed naszą erą. To znaczy Dariusz wyrusza na wyprawę, żeby właśnie zdobyć, podbić te ziemię nasze. No i zostaje właśnie wciągnięty, to znaczy Budyni i Gelonowie ukrywają się w lasach, tak? Nie napotyka bezpośredniej, jak to się mówi, bitwy, do której dążył, tak? Ze swoim licznym wojskiem, na mułach i osłach, król Dariusz, tylko jest szarpany właśnie przez nich i wciągany wiele, wiele kilometrów w głąb naszego imperium na północ. Kolejne obławy, zasadzki. Czy wam to nie przypomina wojny partyzanckiej, jaką my potrafimy Polacy prowadzić? To bardzo dobrze. Jedyni, którzy żeśmy stworzyli jedyne na świecie podziemne państwo i podziemną armię, podziemne szkolnictwo. I wówczas właśnie ci Budyni wraz właśnie pod wodzą Scytów królewskich, Wenedów, wraz właśnie z Gelonami greckimi, którzy później wracają do Grecji, ostatecznie zmuszają wyniszczone wojska Persów do odwrotu. No oczywiście obrywa się później w powrocie Gelonom, gdyż ich miasta zostają tam na południu koło Persji zniszczone, zrównane ziemią w odwecie. Jednakże wygrywają z potęgą perską. Później były kolejne wojny perskie, koło piątego wieku naszej, to co później opisywane są w dziejach Herodota. A więc podsumowując, w momencie odradzania się cywilizacji greckiej, mykeńskiej i egipskiej, chyba bodajże od dziesiątej dynastii, na terenach Europy istniało w osiemnastym wieku przed naszą erą imperium, czyli Scytia, a potem zwane Wenedami, Wandalami, imperium zrzeszające w sojuszu plemiona Słowian i Bałtów, plemion indoeuropejskich, aż na wschód i południe Pomorza Czarne i Kaspijskie, w którym Obowiązuje ogólne, ogólny język słowiański, tak, jak wspomniałem, lingua vandalic, vandalorum, lingui, lingua e, vandalica slavic, slavica, tak, o tym języku mówiłem. Patrz staropolski, tak. Imperium pod panowaniem w latach tysiąc osiemset do tysiąc siedemset władcy Lacha, pana Lecha, Pasterza, który z kolei zapoczątkował dynastię na setki lat. Imperium niepokonane aż do piętnastego wieku naszej ery, można powiedzieć. W kolejnym odcinku zaczniemy analizować poszczególnych władców i zmiany zachodzące na ziemiach imperium naszego i u sąsiednich cywilizacji. Sława!